Dzisiaj Dzień Wschodzi w nieco wyjątkowym wydaniu, ponieważ zapoznamy Państwa z naszą złotą setką. Dlatego naszym gościem dzisiaj jest zastępca redaktora naczelnego Dziennika Wschodniego Krzysztof Basiński. Dzień dobry, Krzysztofie.
Witam Cię, Arturze. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
No Krzyśku, w takim razie od czego by zacząć? Pewnie od tego, żebyśmy przybliżyli naszym widzom, czym jest w ogóle złota setka nasza.
No dziś wyjątkowy dzień dla naszej redakcji, bo to już 28. ranking najlepszych firm Lubelszczyzny. Tak, Złota Setka to te najlepsze firmy naszego regionu, to lokomotywy, które ciągną nasz region. No, gospodarka jest najważniejszą dziedziną życia, to ona determinuje, jak żyje się naszym mieszkańcom, czy mogą spełniać swoje marzenia, swoje pasje. No, bez gospodarki nie mogą rozwijać się inne dziedziny także naszego życia, chociażby jak edukacja, kultura czy sport.
Na jakiej podstawie wybieraliśmy te firmy? No bo jak już powiedzieliśmy, setka, no to jest ich.
Zaprosiliśmy firmy, aby same zgłaszały się do naszej setki, no ale to oczywiście by nie wystarczyło, więc musieliśmy korzystać także z pomocy Polskiej Wywiadowni Gospodarczej, dokładnie z raportu przygotowanego za ubiegły rok przez te firmy. No i na takiej podstawie wyłoniliśmy 100 najlepszych firm Lubelszczyzny, nawet powiedziałbym 110, bo mamy dziesiątkę firm, która czeka w poczekalni, żeby w tym elitarnym, prestiżowym gronie się znaleźć.
Mamy jeden ranking główny, no ale są też inne podrankingi, bym powiedział, w takich innych kategoriach. Na jakiej podstawie może powiedzmy ocenialiśmy te firmy?
Ten ranking główny opiera się głównie na przychodach, a także zyskach osiągniętych przez firmy. No ale oczywiście mamy te rankingi poboczne, o których mówiłeś, chociażby zysk na jednego pracownika, dynamika wzrostu zysku. Tych kategorii jest kilka i w tych kategoriach także wyróżnimy firmy.
No więc szybko powiedzmy kiedy.
Dzisiaj o godzinie 18 rozpocznie się uroczysta gala w Lubelskim Centrum Konferencyjnym. Tę galę będzie można śledzić oczywiście na naszych mediach społecznościowych, na naszej stronie internetowej poprzez relacje na żywo. Wyniki nie są tajemnicą, bo już mieliśmy okazję w poniedziałek opublikować nasz dodatek Złotą Setkę. Tu, szanowni Państwo, oczywiście znajdziecie cały nasz ranking, całą setkę, a także laureatów tych pozostałych dodatkowych kategorii. Ja mogę powiedzieć tak, że w porównaniu z ubiegłym rokiem nieco podium nam się zmieniło w tym najważniejszym rankingu.
Ale wyników nie zdradzamy.
Mamy nowego lidera, dotychczasowy lider, firma, która wygrała w ubiegłym roku. No niestety takie uwarunkowania są, a nie inne i spadły z podium na czwarte miejsce. Nie będziemy zdradzać, odsyłam Państwa do naszego wydawnictwa Złotej Setki, który z poniedziałkową gazetą, ona jeszcze jest dostępna dzisiaj. Dzisiaj w kioskach można oczywiście nabyć, a jeżeli Państwo zechcą i będą mogli o godzinie 18 usiąść przed komputerami, telefonami, zapraszamy do śledzenia naszej gali z Lubelskiego Centrum Konferencyjnego.
No więc ja ponawiam apel, czy też zaproszenie i zapraszam Państwa już dziś na godzinę 18 przed Wasze odbiorniki i zapraszam do oglądania transmisji.